Cześć, dzwonię do Was z powierzchni Księżyca i jak zwykle mam kilka kosmicznych ciekawostek z mijającego tygodnia. A w dzisiejszym odcinku U S A poleci na Księżyc i Europę, indyjski prom kosmiczny, oceany na Marsie. Europa, galileuszowy księżyc Jowisza ma najwyraźniej swojego fana w amerykańskim kongresie. Senator John Culberson lobbował mocno za tym, aby zbadać ten lodowy księżyc, a dokładniej jego hipotetyczny wewnętrzny ocean pod kątem występowania tam życia. Mimo że NASA nie była mocno nastawiona na tego typu badania Europy, Culberson zaproponował jej znacznie większe budżety, tak aby było możliwe wysłanie w kierunku Jowisza dwóch urządzeń. Lądownika, który badałby ocean i próbował pobrać jego próbki przy jednej ze szczelin, oraz orbitera, który zbierałby dane z lądownika i przekazywał dalej w kierunku Ziemi oraz samemu prowadził badania zimowego globu. Widać tutaj dwa różne podejścia, bo jakkolwiek NASA nie precyzuje, kiedy misje miałyby się odbyć, to już kongres jest w tej kwestii o wiele bardziej konkretny i chciałby, aby misje odbyły się z dwuletnim odstępem w dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Kolejnym działaniem kongresu jest wprowadzenie do kalendarza NASA lądowania załogowej misji na Księżycu, zanim odbędzie się lot bezpośrednio na Marsa. Do tej pory NASA była zdeterminowana, żeby lecieć na czerwoną planetę z pominięciem niejako ćwiczeń i testowania technologii na Srebrnym Globie, jednak podobnie jak z misją na Europę nie opracowała nawet kosztorysu takiej misji. Senatorowie zaproponowali najpierw powrót na Księżyc i jego eksplorację z racji na mniejsze skomplikowanie takiego programu, możliwość testowania nowych technologii oraz przede wszystkim umożliwienie firmom z sektora prywatnego dołączenie do programu i eksploatację księżycowych zasobów. Na powtórzenie czegoś takiego dziesiątki milionów kilometrów dalej firmy prywatne nie mogłyby sobie obecnie pozwolić. Jak potoczy się sytuacja, zobaczymy w najbliższych latach. W międzyczasie Indie zaczynają wyrastać na pełnoprawnego członka międzynarodowej kosmicznej społeczności. Za ułamek ceny zachodniej potrafili zorganizować misję na Marsa. Tym razem Indie testują swój własny prototyp wahadłowca kosmicznego. W ramach tychże testów odbędzie się kilka misji badających poszczególne systemy zainstalowane w przyszłym pojeździe. Między innymi testowany będzie silnik Scramjet, dzięki któremu możliwe będzie osiągnięcie prędkości dochodzących nawet do dziesięciu machów, czyli ponad dwunastu tysięcy kilometrów na godzinę. Tym razem testowane było ponowne wejście w atmosferę, do czego użyty został pojazd demonstracyjny o długości około sześć i pół metra. Całość wyniesiono za pomocą rakiety H S dziewięć, która po dziewięćdziesięciu sekundach zakończyła pracę, a odseparowany od niej prom wzniósł się na wysokość siedemdziesięciu kilometrów, po czym rozpoczął opadanie w coraz gęstsze warstwy atmosfery. Może więc niedługo znów pojawi się pojazd kosmiczny wielokrotnego użytku, nie działający na zasadzie kapsuły.
Mars się uparł i nie chce opuścić naszego programu, wpychając się z jakąś ciekawostką do każdego odcinka. Naukowcy opracowali nową teorię na temat marsjańskiego oceanu, który miałby istnieć na tej planecie na jego północnej półkuli kilka miliardów lat temu. Hipoteza pojawiła się pod koniec lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku i szybko zyskiwała nowych zwolenników. Badając coraz bardziej szczegółowe mapy, jak się wtedy wydawało, linii brzegowej na powierzchni Marsa, naukowcy doszli do wniosku, że mogły one być ukształtowane przez istniejący tam kiedyś ocean. Wraz z kolejnymi badaniami Marsa i wysyłanymi tam sondami i orbiterami, ilość dowodów popierających tę hipotezę rosła. Rosły jednak też wahania niektórych naukowców związane właśnie z tymi liniami brzegowymi. Po dokładniejszych badaniach okazało się bowiem, że mają one różne wysokości, a w przypadku oceanu powinny być przecież względnie równe. Jednak tu też pojawiła się kolejna hipoteza, która ma uzupełnić teorię. W Marsa w pewnym momencie jego istnienia przygrzały dwa dość spore meteoryty i to właśnie one miałyby być odpowiedzialne za taki, a nie inny kształt linii brzegowych. Pierwszy spowodował olbrzymią falę tsunami, która niosąc ze sobą różnej wielkości głazy zmieniła zupełnie pierwotną linię brzegową. Następnie klimat uległ ochłodzeniu, a drugi meteoryt uderzył już w zamarznięty ocean, tym razem wypychając lód, który dalej wyżłobił linie brzegowe. Następnie przez kolejne lata atmosfera Marsa rzedła, przez co lód zaczął sublimować, a para wodna ulatywać w przestrzeń kosmiczną. Część prawdopodobnie zachowała się pod gruntem, ale większość wody Mars utracił, pozostawiając tajemnicze linie brzegowe. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Oczywiście w komentarzach zadawajcie swoje pytania i zapraszam Was do oglądania kolejnych. Patrzcie w górę i cześć!